Ale pamiętaj, tylko ja mogę kopać. Ty możesz jedynie kopać węgiel.
To mogę to zrobić, o czym mówiliśmy?
Co?
Przecież wiesz.
Tą dziurę?
I
Zrobisz to. Zrobisz to.
ty to odkryjesz u mnie. Ty to odkryjesz.
Ale to już na swojej kolei.
Ale na moim. Dobra?
No.
Pasi? Dobra. To weź daj. Trzymaj.
Nie mogę, już nie da się.
Dobra.
Rób film!
Na razie muszę zrobić koniec filmu, sorka, bo mamy ważne plany.
Nie! Cięcie! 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 Robimy cięcie.
No to zróbcie. To odwróć to. Odwróć to.
Nie, dobra. Cięcie! Cięcie trochę długie.
Bardzo długie.
No nie aż tak bardzo, ale długie jest. A na pewno jeszcze czas leci, więc tutaj nie, więc jeżeli będzie trochę długie,
Ale pamiętaj, ja to robię dla ciebie.
to automatycznie tobie się skończy. Pamiętaj, jeden film się nie skończy, dwa filmy będą trochę krótsze, a ostatni mi się tylko był do końca.
Ała.
A te inne to ja sam, bo tylko ten był. Więc jest dwa takie trochę krótkie.
A jak ty to dodajesz na YouTube?
Normalnie tam klikam na taki klawisz, gdzie pisze YouTube, tam wpisuję nazwę i daję przelicznik i przesyłam film.
Tak.
No. Ale a twoje są, ty dajesz sobie publiczne czy prywatne?
Ja daję publiczne.
Ja też, że wszyscy mogą widzieć.
Jej, jej.
A ty lubisz prywatne?
Me, me. No dajcie gdzieś indziej.
Koko.
Kop, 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 pando.
Trochę długie cięcie, ale dobra. Zaraz kończymy te cięcie.
Dwa.
Może jakąś... Nie no, ten film się nudzi wam pewnie. Cięcie je może być... Cięcie może już być krótsze. Bo wam się ten film zanudzi. Więc pogadamy sobie. Tak. Póki ona będzie tu robiła coś i musi to...
Nie wiadomo co.
Ona tylko tu szykuje, więc wiecie, żeby trochę rozkręcić odcinek. Nie powiemy co, bo to ma być niespodzianka.
Dla widzów.
Oczywiście, że dla widzów. Bo właśnie mamy jakiegoś moda, że w górach można znaleźć już diamenty i takie te.
Właśnie go teraz dostaliśmy.
Właśnie aktywujemy go teraz, ale musi się na razie tak coś tam pobrać. Nieważne, powiemy wam co to za mod. Nie powiemy To na innej wersji, bo to jest niespodzianka, tajemnica. Tam jest ten. Łatwo rozpoznać, jeżeli zobaczycie jakiś kamień, który jest... Jeżeli zobaczycie węgiel, to znaczy, że właśnie to będzie tam. Ale to już u nas. To będzie tylko u nas na modzie działało, tylko u nas, bo my wiemy, jaki to mod, ale niestety tego nie powiemy. Absolutnie. Więc ja na razie się włączam, bo ja idę teraz Ola tutaj będzie z wami i rozkręcała tak. A więc sobie tak pogadacie, bo ona na razie szykuje tam trochę. Już Ola.
Żeby Kuba mógł pograć za moją kolę, bo ja na razie nie chcę.
Bo my coś planujemy, bo sobie biedak czas dajemy trochę. Dla Oliwera też.
Bo to na nasze wspólne czasy to i tak Kubie oddam mój.
No. Ale tak w ogóle... Nie wiem. Ola, dawaj szybciej, bo zanudzisz widzów. A widzowie muszą dawać łapkę. Dajcie łapkę w górę, to ma być niespodzianka. Bardzo dużo zdobędziemy. Już Ola, zamuruj to szybciutko, absolutnie kamień.
Ale przecież to nasza niespodzianka, co my tu narysowaliśmy.
Zamuruj to kamieniem już.
Żeby widzowie... Ale ty to...
My budujemy teraz parkura takiego, po takie dziwne kształty z kamienia. Zrobię, a będę mógł zrobić jakiś tor przeszkód czy coś. Dobra, to tak, w następnym odcinku wam pokażemy. Pa, pa!